Cztery ligowe zwycięstwa w pięciu ostatnich meczach. Forma Ruchu Radzionków wiosną dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku może imponować. Po kolejne punkty żółto-czarni wybrali się do Mysłowic zmierzyć się z tamtejszą Unią Kosztowy. Gospodarze, którzy jesienią okazali się rewelacją zmagań, kończąc rundę w fotelu lidera, w rundzie rewanżowej wyraźnie spuścili z tonu. Mimo to w obozie Cidrów zdawali sobie sprawę, że poprzeczka w sobotnie popołudnie powędruje wysoko. W porównaniu do zwycięskiej jedenastki z meczu z A K S-em Mikołów w drużynie trenera Marcina Dziewulskiego nastąpiły trzy zmiany. Po przymusowej pauzie za kartki wrócił Szymon Turczyn, zaś na ławkę rezerwowych powędrował Patryk Wnuk. Tym razem w rezerwie pozostali również Andrzej Piecuch i Kevin Rocki. Na placu gry od początku pojawili się za to Michał Szromek i Miłosz Ćwielong. Zanim mecz na dobre się rozpoczął, zakończył się dla Szymona Cicheckiego, który już w drugiej minucie doznał kontuzji kolana i musiał opuścić plac gry. Jego miejsce zajął Andrzej Piecuch. Cichecki spędził resztę spotkania na ławce rezerwowych z obawami o to, że uraz okaże się poważny.
Wierzymy to, że, że, że po badaniach nie będzie ten, ten negatywny, najgorszy scenariusz, ale, ale wygląda to źle, wygląda to niedobrze i tracimy, myślę, Szymona i to jest największy ból dla nas, bo, bo świetnym jest człowiekiem, do tego piłkarsko bardzo nam pomaga i wszyscy teraz musimy go wspierać i zrobić wszystko, żeby wrócił szybko do zdrowia, bo jest świetnym człowiekiem, świetnym zawodnikiem i potrzebujemy go.
Na pierwszą groźną piłkarską akcję w tym spotkaniu poczekaliśmy do piętnastej minuty. Kamil Banaś dostał piłkę z prawej strony boiska, zwiódł obrońcę przeciwnika, po czym oddał strzał lewą nogą, ale nie udało mu się trafić w bramkę. Raptem minutę później odpowiedzieli miejscowi. Piłkę ze środka boiska z lewej strony dostał Maciej Wolny. Był w polu karnym, uderzał lewą nogą, ale w porę zdołał zablokować go Szymon Turczyn. Podopieczni trenera Piotra Mrozka bywali groźni, ale to Ruch sukcesywnie budował swoją przewagę na boisku. To trzydziesta minuta, akcja budowana od własnej bramki. Futbolówkę od Andrzeja Piecucha dostał Robert Wojsyk, rozegrał na prawo do Kamila Banasia. Banaś dośrodkował, potężne zamieszanie pod bramką Unii Kosztowy wyjaśniają wreszcie obrońcy gospodarzy. W tej sytuacji bliscy strzelenia gola najpierw Michał Szromek, a później Amine Budiga. Jeszcze raz Ruch, znowu Kamil Banaś dostaje piłkę na skrzydle, wbijają w pole karne, tam był Michał Szromek, ale przenosi piłkę nad poprzeczką. Dwie minuty później to Szromek wcielił się w rolę podającego piłkę w pole karne, dostał ją Bartłomiej Gwiaździński, ale jego celownik okazał się nieco rozregulowany. czterdziesta pierwsza minuta, Ruch atakuje rywala na jego połowie, przejmuje piłkę, grający dobre zawody Kamil Banaś podaje do Gwiaździńskiego, Gwiaździński do Amine Budigi, Budiga poradził sobie z obrońcami przeciwnika, znowu futbolówka pod nogami Gwiaździńskiego, który wykłada ją Robertowi Wojsykowi, a ten prawą nogą płaskim strzałem pokonuje Mateusza Opiele i Cidry prowadzą w Mysłowicach jeden do zera. Cieszy otwarcie wyniku, cieszy coraz równiejsza forma Roberta Wojsyka, dla którego to trzeci kolejny gol w trzecim ligowym spotkaniu.
No najważniejsze jest zdrowie, bo, bo bardzo długo wracałem, można to nawet nie liczyć w miesiącach, a chyba już w latach, ale no jeśli będzie zdrowie, no to, To resztę jestem spokojny.
Cieszy, cieszy powrót do zdrowia Roberta, cieszy ta jego radość, ta postawa, ta, ta, ta jego, te jego ruchy, które teraz pokazuje, to, to sprawia, sprawia nam wszystkim radość, że, że, że po takiej kontuzji, po tylu urazach wrócił do zdrowia i szczerze mówiąc, powiem to też do opinii publicznej, jestem przeszczęśliwy i dumny z tego, jaki, jaki charakter Robert Wojsyk posiada sam w sobie i jak po takim długim czasie wrócił do zdrowia i, i do tego, że cieszy się graniem w piłkę, daje dużo wartości, dużo jakości drużynie i jest, jest fenomenalnym człowiekiem i wielkie brawa dla niego za to, że tak powalczył o siebie i, i jeszcze się reaktywował i cieszy się graniem w piłkę.
Fizycznie się już czułem coraz lepiej z meczu na mecz, no i, i praktycznie od, od paru meczy już gram od początku do, do, do końca, do prawie końca i no fizycznie czułem się już, że to, to jest pomału to.
A zanim arbiter obie drużyny zaprosił na przerwę do szatni, Ruch przeprowadził jeszcze jeden atak, tym razem lewą stroną boiska. Tam futbolówkę dostał Andrzej Piecuch, pobiegł w kierunku pola karnego, podał do Michała Szromka, ten uderzał prawą nogą, ale jakoś dotychczas nie potrafił wstrzelić się w bramkę Unii. Tuż przed przerwą Cidry miały jeszcze rzut rożny, Amine Boudiga podał do Tomasza Harmaty. Harmata również nie trafia w bramkę. Po zmianie stron do odrabiania strat próbowali wziąć się gospodarze. Pierwszy na bramkę Rafała Strzelczyka uderzał Bartosz Nowakowski, ale obronił to uderzenie golkiper Ruchu. Strzelczyk bezbłędny okazał się również w pięćdziesiątej czwartej minucie, kiedy obronił trudne uderzenie z dość ostrego kąta. Ruch wciąż wygrywał więc w Mysłowicach jeden zero. Już po chwili gra przeniosła się na połowę Unii Kosztowy. Michał Szromek rozegrał piłkę z Andrzejem Piecuchem, miał dużo miejsca po lewej stronie boiska, wbiegł w pole karne, podał do Amine Budigi. Budiga w dobrej sytuacji nie trafia w bramkę. Po kwadransie małego przestoju Ruch wrócił do atakowania i szukał drugiego gola. Robert Wojsyk do Andrzeja Piecucha. Piecuch szukał tym podaniem Wojsyka. Piłka trafia pod nogi Michała Szromka, który kończy akcję niecelnym strzałem zza szesnastki. A to siedemdziesiąta trzecia minuta, w polu karnym rywala przewraca się Robert Wojsyk. Nie ma rzutu karnego na boisku. Byli już wówczas Kamil Kopeć i Marcin Trzcionka, wracający po kontuzji i pojawiający się w tym spotkaniu z ławki rezerwowych. Ruch utrzymuje się przy piłce, dostaje ją Bartłomiej Gwiaździński. Popatrzył w pole karne, wypatrzył tam Michała Szromka, a ten prawą nogą kieruje piłkę do siatki i Ruch Radzionków wygrywa w tym momencie dwa do zera. Druga w tym meczu asysta Gwiaździńskiego i przełamanie Michała Szromka, który tydzień temu popisał się świetną asystą ze Szczakowianką Jaworzno, ale w środę zagrać z przyczyn zdrowotnych nie mógł. No i teraz zdobywa swojego pierwszego gola w rundzie wiosennej. Zwycięstwo Ruchu wydawało się coraz bliższe, tym bardziej, że gospodarze mecze kończyli w dziesiątkę. W siedemdziesiątej siódmej minucie drugą żółtą kartkę zobaczył Mateusz Iwan i przedwcześnie musiał zejść z placu gry. A Ruch szukał trzeciego trafienia, bo sztuka zdobycia trzech goli w jednym spotkaniu w tym roku Radzionkowianom jeszcze się nie udała.
Kacper Zalewski powalczył o piłkę w środku pola, podał ją do Michała Szromka, Szromek do Kamila Kopcia, Kopeć nieco wyrzucony do boku, ale Ruch utrzymuje się przy piłce, Gwiaździński do Zalewskiego, Zalewski przyblokowany, tylko rzut rożny dla Cidrów. Jeszcze raz Ruch, Gwiaździński od tyłu do Marcina Trzcionki, Trzcionka przyspiesza nieco akcję podaniem do Michała Szromka, Szromek odgrywa momentalnie do Kamila Kopcia, Kopeć strzela, ale na raty broni to Mateusz Opiela. A to już czwarta z doliczonych do regulaminowego czasu gry minut. Marcin Trzcionka jest z prawej strony boiska, dośrodkowuje, mija się z tym zagraniem Michał Szromek. Nie było zatem trzeciego gola dla Ruchu Radzionków, ale były bardzo cenne trzy punkty. Ruch Radzionków wygrywa po raz trzeci z rzędu i pnie się w górę ligowej tabeli, w której jest już na pozycji numer trzy. A w najbliższą sobotę zagra u siebie z wiceliderem Unią Dąbrowa Górnicza.
Myślę, że poukładaliśmy sobie w głowach te, te wyjazdy i te zmiany tego podłoża i, i z inną świadomością przyjeżdżamy tutaj na, na mecze wyjazdowe i mamy jasny cel po prostu. Musimy zbudować sobie taką otoczkę wokół nas, że potrafimy na tych wyjazdach grać i, no i punktować. Dzisiaj graliśmy z mocnym rywalem, który, który w zeszłej rundzie naprawdę był fenomenalny. Myślę, że jeden z najlepszych drużyn, jaką ostatnio w, w, w jakimś tam dłuższym okresie graliśmy. Dzisiaj pewnie z problemami kadrowymi, ale ciągle mocna drużyna. Tego cieszy, cieszą punkty, cieszy mimo wszystko styl i, i momenty bardzo dobrej gry i to, to jest najcenniejsze, naprawdę z ciężkiego terenu i z mocnej drużyny.
Trenujemy też na Narutowicza e, te tygodnie przed, e, przed takimi meczami. Myślę, że to też ma na pewno jakiś wpływ, ale, ale chcieliśmy przede wszystkim w tej rundzie poprawić te wyjazdy, bo wiemy, jak to wyglądało w tamtej. U siebie punktowaliśmy, a na wyjazdach e, no nie szło, nie szło i, i nie było punktów przede wszystkim. Teraz to się zmieniło.
Przewaga Rakowa jest, jest tak wysoka, że w ogóle nie, nie bierzemy tego pod uwagę. Z drugiej strony cieszymy się z zwycięstw, cieszymy się z postawy zespołu i z tego kroku, który robimy do przodu, ale zdajemy sobie sprawę, że kluczowy moment sezonu właśnie teraz dopiero nas nadchodzi, gdzie gramy z Dąbrową, z bardzo, bardzo mocną drużyną, gdzie później jedziemy na Raków i mamy u siebie Wartę i także tych, tych sześć spotkań, które mamy do końca, będą ciężkie i my musimy utrzymać ten poziom, robić wszystko, żeby, żeby wygrywać i być, być drużyną, która robi z tygodnia na tydzień krok do przodu i, i myślę, że te najbliższe trzy i kolejne sześć, sześć kolejek jest dla nas dobrym testem, jak drużyna zareaguje z jeszcze z mocniejszym rywalem.
Patrzymy, <laughs> mówię kolokwialnie, na, na kolejny mecz, ale, e, ale złapaliśmy pewien rytm i, i nawet po, po słabszych meczach, no bo, bo nie można ukrywać, z Mikołowem nie zagraliśmy jakiegoś dobrego meczu, potrafimy wygrać, zagrać na zero z tyłu, strzelić dwie bramki, wykorzystać swoje sytuacje. Tak samo dzisiaj, mimo że mi, e, Kosztowy, e, no, ostatnie mecze z, m, punktowo może nie wyglądały dobrze, ale jest to dobry zespół. W pierwszej rundzie pokazał, że no chyba był najlepiej e, grającą drużyną w piłkę. E, dzisiaj też, e, też mieli jakiś pomysł na grę, e, nie było łatwo, ale potrafimy wygrywać i, i złapaliśmy pewien rytm i, i tego się trzymamy.
Przewróć się, Michał! Kurwa, to jest to... Michał! Nie przewróć!